Powiedział, że umrę sama z moimi kotami, a teraz, gdy obserwuję go przez okno mojego penthouse'u, walczącego z równoległym parkowaniem swojego zardzewiałego Hondy, podczas gdy Bentley męża lśni w naszym podjeździe, nie mogę się powstrzymać od uśmiechu, jak bardzo się pomylił. Wspomnienie wciąż tnie jak stłuczone szkło, nawet po trzech latach. Marcus, mój chłopak z koledżu, ten, którego myślałam, że poślubię, ten, który wiedział dokładnie, gdzie nacisnąć, żeby najbardziej zaboleć. Nadal czuję zimne, lutowe powietrze gryzące moje ciało, gdy stałam przed jego budynkiem mieszkalnym, moje serce waliło jak uwięziony ptak. Przejechałam dwie godziny przez burzę śnieżną, żeby go zaskoczyć na walentynki, trzymając w rękach własnoręcznie zrobioną kartkę i jego ulubione ciastka, jak jakaś żałosna bohaterka komedii romantycznej. Ale niespodzianka była moja. Dźwięk, który wydobył się zza jego drzwi, nie był śmiechem. Był czymś znacznie gorszym, czymś prymitywnym i rytmicznym, co sprawiło, że żołądek wpadł mi do nóg. Mój klucz, ten, który dał mi z taką ceremonią sześć miesięcy wcześniej, obrócił się w zamku z miękkim kliknięciem, które równie dobrze mogło być strzałem. Była piękna oczywiście. Długie kasztanowe włosy rozlały się po mojej poduszce. Pościeli, którą wyszywałam małymi serduszkami, myśląc, że to urocze. Jej nogi były owinięte wokół jego talii i byli tak pochłonięci sobą, że nawet nie zauważyli, jak stoję zamrożona w drzwiach, jak posąg wyrzeźbiony z czystej upokorzenia. Czas się rozciągał jak tafy. Mój mózg próbował przetworzyć to, co widzę, przechodząc przez zaprzeczenie, targowanie się, desperackie racjonalizowanie. Może byłam w złym mieszkaniu, może to był jakiś chory żart, może miałam udar mózgu i halucynowałam wszystkie swoje najgorsze lęki. Potem Marcus mnie zobaczył. Jego twarz stała się biała, potem czerwona, potem znów biała. Dziewczyna, nigdy nie dowiedziałam się jej imienia, zamieszała się w pościeli z piskiem zaskoczenia. Ale Marcus? Marcus po prostu wpatrywał się we mnie z czymś, co wyglądało prawie jak ulga, jakby czekał na ten moment, wręcz liczył na niego. Ciastka wypadły z moich otępiałych palców, rozpryskując się po drewnianej podłodze jak złamane obietnice. Powinnam była krzyknąć. Powinnam była coś rzucić, wywołać scenę, domagać się odpowiedzi. Zamiast tego stałam tam, krwawiąc wewnętrznie, gdy moja starannie skonstruowana przyszłość waliła się wokół mnie jak domek z kart w huraganie. Dziewczyna mruknęła coś o wyjściu, zbierając swoje ubrania z wydajnością kogoś, kto najwyraźniej robił to wcześniej. Minęła mnie, nie nawiązując kontaktu wzrokowego, a ja poczułam woń drogiego perfumu, na który oszczędzałam, by kupić dla siebie. Dopiero gdy drzwi za nią zatrzasnęły się, Marcus w końcu przemówił. Nie przeprosił, nie wyjaśnił. Zamiast tego usiadł na krawędzi łóżka, naszego łóżka, w którym planowaliśmy naszą przyszłość zaledwie wczoraj wieczorem, i zadał śmiertelny cios z chirurgiczną precyzją. Wiesz co, Sara? Może to i lepiej. Oboje wiemy, że nie jesteś typem, o którego się walczy. Pewnie skończysz jako ta zwariowana kocia pani zbierająca bezdomne koty, bo łatwiej jest sobie radzić z tym niż z prawdziwymi związkami. Przynajmniej koty nie mogą cię zdradzić, prawda? Słowa uderzyły jak fizyczne ciosy, każde z nich starannie wybrane, by zadać maksymalne obrażenia. Wiedział o moich niepewnościach, moim lęku przed porzuceniem, mojej desperackiej potrzebie być pragnioną. Trzymał mnie w czasie ataków paniki związanych z tym, że zestarzeję się sama, szeptał zapewnienia o naszej wspólnej przyszłości. A teraz wykorzystywał każdą wrażliwość, którą kiedykolwiek z nim podzieliłam. Jesteś zbyt potrzebująca, Sara. Zbyt intensywna. Normalni faceci chcą się bawić, nie jakiejś przyczepnej dziewczyny, która planuje całe ich wesele po sześciu miesiącach. Pewnie umrzesz sama z kotami, wymyślając historię o tym, jak moglibyśmy być razem, gdybym tylko bardziej się starała. Chciałam się kłócić, bronić, zwrócić uwagę, że on był tak samo zaangażowany w nasz związek jak ja, ale słowa nie przychodziły. Gardło miałam, jakby połknęłam żyletki, a widok rozmywał się od łez, które odmawiałam, by pozwolić im spaść przed nim. Więc wyszłam. Wyszłam z jego mieszkania schodami, które wykonałam tak nadzieją przed chwilą, i do mojego samochodu, gdzie w końcu pozwoliłam poddaństwu złości wydostać się na zewnątrz jak fizyczna siła. Moja klatka piersiowa wydawała się zapadać, żebra miażdżyły moje płuca, a każdy oddech był świadomym wysiłkiem. Jazda do domu była zamazanym wspomnieniem śniegu i soli oraz wycieraczek, które nie mogły nadążyć ani za burzą na zewnątrz, ani za tą, która szalała wewnątrz mojej głowy. Wciąż dźwięczały w mojej głowie jego słowa, badając je ze wszystkich stron, jak dowody na miejscu zbrodni. Może to lepiej. Zbyt potrzebująca. Zbyt intensywna. Umrze sama z kotami. Najbardziej uderzyło mnie stwierdzenie o kotach, ponieważ nie było nawet dokładne. Nie miałam kotów. Nigdy nie chciałam kotów. Kiedy raz wspomniałam, że może wezmę zwierzę, Markus natychmiast zdusił ten pomysł, twierdząc, że jest uczulony. Kolejne kłamstwo w tym, co zaczynałam rozumieć, że była relacja oparta na kłamstwie. W moim małym studiu osunęłam się na moją używaną kanapę i wpatrywałam się w tablicę wizji, którą zrobiłam zaledwie kilka tygodni wcześniej. Zdjęcia sukien ślubnych i miejsc na miesiąc miodowy wpatrywały się w mnie, nagle wyglądając absurdalnie i rozpaczliwie. Byłam taka pewna, taka przekonana w naszej historii miłości. Dobra dziewczyna, która reformuje złego chłopca. Cierpliwa dziewczyna, która dostaje nagrodę w postaci na zawsze. Jakaż to kpina. Sen przychodził w fragmentach tej nocy, przerywany przez fałszywe wibracje telefonu i irracjonalną nadzieję, że Markus zadzwoni, by przeprosić, wyjaśnić, błagać mnie o powrót.
Ale mój telefon pozostawał uparty w milczeniu, a rano zrozumiałam, że to naprawdę koniec. Trzy lata mojego życia zniknęły. Przyszłość, którą zbudowałam w mojej głowie, zniszczona. Ale to była jego ostania wypowiedź, która wciąż odbijała się w moim umyśle, gdy dni zamieniały się w tygodnie. Pewnie umrzesz sama z kotami. Chciał zniszczyć mnie, a przez jakiś czas mu się udało. Przechodziłam przez ruchy życia, praca, zakupy spożywcze, udawanie, że jest dobrze, gdy moi koledzy pytali o moje plany na weekend, ale w środku przeprowadzałam dokładny przegląd każdej wady, którą sobie wskazał, każdego momentu potrzebności, który skrytykował, każdej porażki, jaką prezentowałam jako dziewczyna. Najgorsza była myśl, czy miał rację. Może byłam zbyt intensywna, może rzeczywiście chciałam za dużo zbyt szybko. Może normalni, udani mężczyźni zawsze widzieliby przeze mnie tę desperate, uszkodzoną dziewczynę poniżej i uciekali w drugą stronę. Może rzeczywiście skończę sama, zbierając koty jako nagrody pocieszenia za życie nieżyte. Depresja uderzyła jak mgła nadciągająca z oceanu. Stopniowo na początku, potem całkowicie pochłaniając. Przestałam regularnie myć włosy. Żywiłam się jedzeniem na wynos i wszystkim, co mogłam podgrzać w mikrofalówce. Unikałam luster, ponieważ nie rozpoznawałam pustego spojrzenia strangera, który patrzył na mnie z powrotem. Siostra Emma dzwoniła bez przerwy, martwiąc się o moje milczenie. Mama ciągle zostawiała wiadomości głosowe o jakimś miłym chłopaku z kościoła, którego chciała mi przedstawić. Ale pozwalałam im wszystkim iść na pocztę głosową, przekonana, że każdy, kto dostatecznie się zbliży, ostatecznie zobaczy to, co Markus zobaczył, że jestem w zasadzie nie do pokochania, skazana na samotność i żal. Trzy miesiące później, siedząc w gabinecie mojego terapeuty z chusteczkami w dłoniach, w końcu wypowiedziałam te słowa na głos. On powiedział, że umrę sama z moimi kotami, a ja myślę, że może ma rację. Doktor Martinez słuchała mojej spirali z cierpliwością kogoś, kto słyszał tę piosenkę wcześniej. Była niewielką kobietą o miłych oczach i niezręcznej umiejętności przebić się przez bzdury z chirurgiczną precyzją. Sara, powiedziała, przechylając się w przód na krześle, co by było, gdybym powiedziała ci, że najokrutniejsze kłamstwa często zawierają wystarczająco dużo prawdy, byśmy uwierzyli w nie całkowicie? Wpatrywałam się w nią, nie rozumiejąc. Nie jesteś zbyt intensywna, ponieważ chciałaś przyszłości z kimś, kogo kochałaś. Nie jesteś potrzebująca, ponieważ oczekiwałaś wierności od swojego partnera. I na pewno nie jesteś skazana na śmierć w samotności, bo jakiś niepewny facet musiał cię zniszczyć, by poczuć się lepiej z własnymi moralnymi porażkami. Ale co jeśli, co jeśli nic? Co jeśli to tylko inny sposób mówienia, a co jeśli zaakceptuję jego wersję mojej historii, zamiast napisać swoją własną?
To był moment, w którym coś się we mnie zmieniło. Nie uzdrowienie, na to jeszcze trzeba było miesięcy więcej, ale coś trudniejszego i ostrzejszego. Uznanie, że pozwalałam Markusowi narrację mojego życia, nawet po tym, jak on je opuścił. Co jeśli napisałabym inną historię? To pytanie dręczyło mnie, gdy wyszłam z tego spotkania i weszłam w rześkie jesienne powietrze. Co jeśli jego przepowiednia nie musi stać się moją rzeczywistością? Co jeśli zamiast umrzeć sama z kotami, będę żyła odważnie bez niego? Pomysł wydawał się niebezpieczny, ekscytujący i całkowicie obcy. Przez tak długi czas definiowałam siebie w relacji z innymi ludźmi. Dobra córka, oddana dziewczyna, pomocna koleżanka z pracy. Ale co jeśli definiowałabym się własnymi standardami? Zaczęłam od małych kroków. Pomalowałam ściany mojej kawalerki na odważny turkus, który Markus by znienawidził. Kupiłam drogi krem do twarzy i czerwone szminki i nosiłam je do sklepu spożywczego tylko dlatego, że mogłam. Zapisałam się na zajęcia z ceramiki, które chciałam wziąć od lat, ale nigdy tego nie zrobiłam, bo Markus uważał sztukę za pretensjonalną. Każdy mały akt buntu wydawał się jak odzyskiwanie kawałka siebie, który gdzieś po drodze zgubiłam. Ale to była noc, kiedy spotkałam Jamesa w kawiarni, kiedy wszystko naprawdę zaczęło się zmieniać. Byłam tam późno, oceniając pracę i sącząc swoją trzecią latę wieczoru, kiedy podszedł do mojego stolika z pewnością osoby, która czuje się komfortowo we własnej skórze. Wysoki, ciemne włosy z odrobiną szarości przy skroniach, by sugerować mądrość, ubrany w drogie, casualowe ubrania, które szeptały, a nie krzyczały o pieniądzach. Przepraszam, powiedział, a jego głos był ciepłym miodem na żwirze, ale czy jesteś Sara Mitchell? Nauczycielką angielskiego w liceum? Spojrzałam w górę z mojego stosu esejów o symbolice w Wielkim Gatsbym, nagle bardzo świadoma mojego chaotycznego koka i znaku od długopisu na policzku. Tak? Jestem Jamesem Wellingtonem. Moja córka Emma jest w twojej klasie A P z literatury. Codziennie wraca do domu, opowiadając o waszych dyskusjach na temat niewiarygodnych narracji i feministycznej teorii literackiej. Chciałam ci podziękować za zainspirowanie jej do podjęcia studiów z zakresu anglistyki. Emma Wellington. Słodka, błyskotliwa Emma z jej przenikliwymi pytaniami i złośliwym poczuciem humoru. Zauważyłam jej nazwisko na liście zapisów, ale nie połączyłam go z Wellington Industries, firmą technologiczną, która zrewolucjonizowała bezpieczeństwo danych i uczyniła swojego założyciela jednym z najmłodszych miliarderów w kraju. Jest wyjątkową studentką, udało mi się stwierdzić, starając się nie gapić na niego jak nastolatka zakochana w gwiazdach.
Bardzo spostrzegawcza. To po matce, powiedział z uśmiechem, który przemienił jego całe oblicze. Czy mógłbym kupić ci kawę? Chętnie posłucham więcej o tym, co robisz, aby literatura ożyła dla tych dzieci. Trzy godziny później nadal rozmawialiśmy. O książkach i nauczaniu, o jego córce i pracy, o podróżach oraz sztuce, o tym, jak niektóre piosenki potrafiły przenieść cię z powrotem do chwil, o których zapomniałeś, że je przeżyłeś. Był inteligentny, ale nie przeceniał mnie, odnosił sukcesy, ale nie był arogancki i słuchał, naprawdę słuchał, gdy mówiłam. Gdy poprosił o mój numer, prawie powiedziałam nie. Głos w mojej głowie, który brzmiał podejrzanie jak Marcus, szeptał, że to za dobre, by było prawdziwe, że mężczyźni tacy jak James Wellington nie umawiają się z nauczycielkami z małych miasteczek, że szykuje sobie kolejną spektakularną porażkę. Ale coś, co powiedział doktor Martinez, odbiło się głośniej. A co jeśli zaakceptuję jego wersję mojej historii, zamiast pisać swoją własną? Więc powiedziałam tak. Nasza pierwsza oficjalna randka miała miejsce w małej włoskiej restauracji, którą wspomniałam, że uwielbiam. Nic wyszukanego ani błyszczącego. James przybył na czas z kwiatami. Nie różami, ale dzikimi kwiatami w odcieniach fioletu i żółci, które przypominały mi wiosenne poranki. Otwierał drzwi, zadawał pytania i zdawał się szczerze interesować moimi odpowiedziami. Przy świecach i idealnie przyprawionym makaronie opowiadał mi o utracie żony z powodu raka pięć lat temu, o wychowywaniu Emmy samodzielnie, o budowaniu swojej firmy głównie po to, aby zapewnić jej przyszłość oraz by samemu się sprawdzić w pracy. Jego żal był widoczny, ale nie przytłaczający, przetworzony i zintegrowany, a nie surowy i krwawiący. I gdy zaczęłam dzielić się historią o Markusie, przefiltrowaną i odkażoną, ale wciąż bolesną, odpowiedź Jamesa powaliła mnie. On brzmiał, jakby był zagrożony twoją zdolnością do miłości, powiedział po prostu. Niektórzy mylą intensywność z słabością, ale myślę, że to tak naprawdę super zdolność. Umiejętność dogłębnego przeżywania, pełnego zaangażowania w drugą osobę to rzadkie i cenne. Poczułam, jak coś pęka w mojej klatce piersiowej, jakiś lód, którego nawet nie zdawałam sobie sprawy, że mnie otaczał. Spotykaliśmy się przez sześć miesięcy, zanim zaproponował mi małżeństwo, a ani razu w tym czasie nie czułam się needy ani zbyt intensywna, ani jakbym prosiła o więcej niż chciał dać. James dążył do mnie z taką samą skupioną determinacją, jaką wnosił do wszystkiego innego w swoim życiu, od samego początku jasno komunikując, że szuka na stałe, a nie tylko teraz. Pierścionek zaręczynowy był oszałamiający, ale nie ostentacyjny, vintage'owy kawałek art deco, który wyglądał, jakby należał do muzeum, a nie do szkatuły ze biżuterią.
Oświadczył się w ogrodach botanicznych, gdzie mieliśmy naszą trzecią randkę, klękając przy krzakach róż z łzami w oczach i przemową o tym, jak przywróciłam kolory z powrotem do jego świata. Powiedziałam tak, zanim dokończył zadawać pytanie. Ślub był wszystkim, o czym marzyłam, ale większym i piękniejszym niż kiedykolwiek ośmieliłabym się wymarzyć. Moi rodzice płakali przez całą ceremonię. Emma, teraz moja pasierbica i wspólniczka, była moją druhną i wygłosiła mowę, która sprawiła, że wszyscy sięgnęli po chusteczki. Przysięgi Jamesa były poezją, obietnicami partnerstwa, przygód i miłości, która z czasem stawała się coraz silniejsza. Jednak najważniejszy moment przyszedł później, podczas naszego miesiąca miodowego w Włoszech, gdy James zaskoczył mnie aktami adopcyjnymi trzech psów ratunkowych – Gatsby'ego, Daisy i Nika, nazwanych po moich ulubionych postaciach literackich. Myślałem, że koty powinny być towarzyszką starej panny z wyboru, powiedział z uśmiechem pełnym figlarności, ale uznałem, że psy bardziej pasują do naszego stylu. Patrząc na te papiery, na tego pięknego mężczyznę, który słuchał moich obaw i zamienił je w wewnętrzne żarty, zrozumiałam coś głębokiego. Marcus nie przewidywał mojej przyszłości, kiedy wygłosił te okrutne słowa. Revealed his limitations, his inability to see past his own insecurities to the woman I actually was. Nie umarłam sama z kotami. Poślubiłam milionera i zamiast tego dostałam trzy psy. Ale bardziej niż to, nauczyłam się pisać swoją własną historię. Zemsta nie była planowana, przynajmniej na początku. Była tylko naturalnym wynikiem dobrego życia, odmawiając akceptacji węższej wizji kogoś innego na moje możliwości. Ale w miarę upływu miesięcy, gdy moje nowe życie osiadało w rytmie zadowolenia, zaczęłam myśleć coraz częściej o Markusie i tej ostatecznej, ciętej prognozie. Część mnie chciała to puścić, być większą osobą, skupić się na swoim szczęściu, nie oglądając się wstecz. Ale inna część, ta, która wciąż budziła się czasami w nocy z jego słowami w głowie, chciała, by wiedział, jak bardzo się mylił. Okazja nadarzyła się w losowy wtorkowy wieczór, gdy James i ja spacerowaliśmy z psami przez centrum miasta. Gatsby zaplątał swoją smycz wokół latarni, a podczas gdy go odplątywałam, usłyszałam znajomy głos za sobą. Sarah? Sarah Mitchell? Odwróciłam się, a tam był on, Marcus, wyglądający na starszego i łagodniejszego wokół krawędzi, noszący tę samą skórzaną kurtkę, która zdaniem jego kogoś dodawała mu dzikości na studiach, ale teraz po prostu sprawiała, że wyglądał, jakby bardzo się starał, by odzyskać swoją młodość. O wow! Kontynuował w oczywisty sposób zaskoczony moim wyglądem. Wyglądasz świetnie, naprawdę świetnie. Miałam na sobie kaszmirowy sweter, który James kupił mi w Mediolanie. Moje włosy były profesjonalnie ułożone, moja skóra lśniła szczęściem, które nie może być udawane. Psy siedziały grzecznie u moich stóp, dobrze nauczone i piękne, ich designerskie obroże łapały światło uliczne.
Dziękuję, powiedziałam po prostu, nie oferując żadnego wyjaśnienia ani kontekstu. To... to są twoje psy? Trzy z nich, tak. Wskazałam na Jamesa, który cierpliwie czekał przy fontannie, prawdopodobnie dając nam prywatność, ale pozostając wystarczająco blisko, aby interweniować, jeśli zajdzie taka potrzeba. To mój mąż. Marcus śledził mój wzrok i zauważyłam, jak jego twarz przechodzi przez zaskoczenie, dezorientację i coś, co mogło być żalem. James wyglądał jak sukces, nawet w codziennych ubraniach, jego postawa była pewna i spokojna. Ożeniłeś się? Zapytał Marcus, a w jego głosie było coś delikatnego, co przeniosło mnie z powrotem do chłopca, w którym się zakochałam, zanim stał się mężczyzną, który mnie zniszczył. Dwa lata temu jesteśmy bardzo szczęśliwi. Słowa wisiały w powietrzu między nami, obciążone wszystkim, co chciałam powiedzieć. Jesteśmy szczęśliwi. Jestem szczęśliwa. Twoja prognoza była błędna. Twoja ocena mojej wartości była błędna. Wszystko, co powiedziałeś o mojej przyszłości, było błędne. To... to wspaniałe, Sara. Naprawdę cieszę się, że wszystko się ułożyło. Próbował być wspaniałomyślny, ale widziałam pytania w jego oczach. Jak? Kiedy? Dlaczego on, a nie ja? Te same pytania, które mogłabym zadać, gdyby nasze role były odwrotne. Wtedy James podszedł, wyciągając rękę z pewnością, która wynikała z nigdy nie wątpienia w swoją wartość. Nie sądzę, byśmy się poznali. James Wellington. Marcus uścisnął mu dłoń, a ja obserwowałam, jak rejestruje tę nazwę. Rozpoznanie narastało powoli. Wellington Industries. Miliarder. Człowiek, który zbudował imperium, a potem poślubił nauczycielkę z liceum, bo dostrzegł w niej coś wartego skarbu. Marcus Thompson powiedział słabo. Miło cię poznać, Marcus. Sara opowiadała mi o tobie. To była neutralna wypowiedź, ale coś w tonie Jamesa sugerowało, że doskonale wiedział, kim jest Marcus i co zrobił. Mój mąż nie był skłonny do dramatycznych gestów czy publicznych konfrontacji, ale miał sposób na poprzesuwanie swojego niezadowolenia poprzez subtelne zmiany temperatury. Oczy Marcusa przechodziły między nami, wyraźnie próbując przetrawić tę nową rzeczywistość. Dziewczyna, którą uznawał za niezdolną do miłości, nie tylko znalazła miłość, ale znalazła ją z kimś tak dalekim od jego poziomu, że to nawet nie to samo sportowe pole. Cóż, powiedział w końcu, przełykając, powinienem was zostawić w spokoju. Miło było cię zobaczyć, Sara. Ty też, odpowiedziałam i naprawdę to miałam na myśli. Nie dlatego, że za nim tęskniłam lub chciałam, by wrócił, ale dlatego, że ten moment wydawał się dla mnie zamknięciem w sposób, którego się nie spodziewałam. Gdy odchodził, lekko przygarbiony w porażce, poczułam coś, czego się nie spodziewałam. Litość. Nie za jego samotność ani oczywisty żal, ale za wąskością jego wizji, jego niemożnością zobaczenia poza własnymi ograniczeniami w kierunku możliwości, które istniały w świecie. Wszystko w porządku?
Zapytał James cicho, jego dłoń odnajdując moją. Idealnie, odpowiedziałam i zrozumiałam, że również to miałam na myśli. Wróciliśmy do domu w komfortowej ciszy. Psy biegły przed nami, a ja myślałam o dziwnej podróży, która doprowadziła mnie do tego momentu. Od złamanego serca do uzdrowienia, od braku pewności siebie do akceptacji siebie, od okrutnej prognozy Markusa do tej pięknej rzeczywistości. Tamtej nocy, gdy leżałam w łóżku obok mojego męża, z Gatsbym rozłożonym na końcu materaca, a Daisy i Nickiem na ich drogich posłaniach w pobliżu, myślałam o dziewczynie, którą byłam trzy lata temu. O tej, która wierzyła, że jest za dużo, zbyt needy, przeznaczona do samotności. Myliłam się prawie we wszystkim, ale miała rację co do jednego. Miłość była warta walki. Po prostu nie zdawała sobie sprawy, że najpierw musi walczyć o miłość do samej siebie, aby stać się kimś wartym takiego partnerstwa, jakiego pragnęła. Markus miał na celu przeklinanie mnie swoimi ostatnimi słowami, by zasadzić ziarno strachu, które wyrośnie w samospełniającą się przepowiednię. Zamiast tego przypadkowo dał mi mapę, w którą stronę nie chciałam iść. Próbując mnie zniszczyć, pokazał mi dokładnie, jak bardzo mogę urosnąć. Już nigdy go nie widziałam po tej nocy, ale usłyszałam przez wspólnych znajomych, że wrócił do rodzinnego miasta, pracował w agencji ubezpieczeniowej swojego ojca, wciąż był singlem i wciąż zły na to, jak potoczyło się jego życie. Dziewczyna z tamtej walentynkowej nocy najwyraźniej była tylko jedną z wielu bezsensownych przygód, z których żadna nie zakończyła się niczym trwałym. Niektóre historie kończą się dramatycznymi konfrontacjami lub skomplikowanymi planami zemsty. Moja zakończyła się czymś subtelniejszym, ale nieskończenie bardziej satysfakcjonującym, cichym triumfem udowodnienia komuś, że się mylił, po prostu dobrze żyjąc. Nie umarłam sama z kotami. Wyszłam za milionera i zamiast tego mam trzy psy. Ale przede wszystkim nauczyłam się, że najsilniejsza zemsta nie chodzi o ranienie tych, którzy cię skrzywdzili. Chodzi o stanie się na tyle autentycznie szczęśliwym, że ich opinia na twój temat staje się nieistotna. Kobieta, która stała w tym progu, obserwując, jak jej chłopak oszukuje, wierzyła, że jest zasadniczo wadliwa, skazana na rozczarowanie. Kobieta, którą się stałam, zrozumiała, że po prostu była z niewłaściwą osobą, próbując stworzyć połączenie, które nigdy nie miało przetrwać. Miłość, okazuje się, nie polega na znalezieniu kogoś, kto jest gotów tolerować twoje wady. Chodzi o znalezienie kogoś, kto widzi twoją intensywność jako pasję, twoją potrzebę połączenia jako siłę, twoją zdolność do troski jako dar, którym naprawdę jest. Trzy lata później, obserwując wschód słońca z okna mojego penthouse'u, podczas gdy mój mąż parzył kawę, a nasze psy bawiły się na dole w ogrodzie, w końcu zrozumiałam, co doktor Martinez próbował mi powiedzieć. Najokrutniejsze kłamstwa często zawierają dokładnie tyle prawdy, żebyśmy uwierzyli w nie całkowicie. Markus miał rację w jednej rzeczy. Chciałam więcej, niż był w stanie mi dać. Ale w pozostałych sprawach się mylił.
Nie byłam za dużo dla odpowiedniej osoby. Nie byłam skazana na samotność i z pewnością nie zamierzałam umrzeć sama z kotami. Zamiast tego zamierzałam żyć odważnie z psami i mężczyzną, który uważał moją intensywność za coś pięknego, który dążył do mnie tak żarliwie, jak kiedyś goniłam za niemożliwymi marzeniami i który widział moją zdolność do miłości jako dokładnie to, czym była, nie słabością, której należy się wstydzić, ale siłą, którą należy świętować. Czasami najlepszą zemstą jest po prostu odmowa stania się osobą, którą ktoś inny nalega, że jesteś. Czasami chodzi o zbudowanie życia tak pełnego i pięknego, że ich małostkowe prognozy stają się śmiesznie nieistotne. A czasami, jeśli masz dużo szczęścia, odkrywasz, że przyszłość, którą uważałeś za niemożliwą, była tak naprawdę tuż za rogiem, czekając, aż przestaniesz wierzyć w cudze historie o tym, kim miałeś być i zaczniesz pisać swoją własną. Powiedział, że umrę sama z kotami. Zamiast tego nauczyłam się żyć autentycznie z moimi psami, mężem i moim pięknie niedoskonałym, wspaniale intensywnym, absolutnie kochanym ja. Dziewczyna, która płakała na tym parkingu trzy lata temu, byłaby zdumiona kobietą, którą się stałam. Nie dlatego, że wyszłam za mąż za pieniądze lub osiągnęłam jakąś bajkową końcówkę, ale dlatego, że nauczyłam się najważniejszej lekcji. Jedyna osoba, której opinia o twojej wartości naprawdę się liczy, to ty sam. I myślę, że jestem całkiem niesamowita, niezależnie od tego, czy mam koty, czy nie.